Guten Abend! Nadszedł czas na drugą część pierwszego odcinka drugiej serii przemyśleń na temat telewizora i na omówienie teoretycznie najważniejszego jubileuszu w polskiej telewizji, czyli 70-lecie TVP. Postanowiłem, że ten film podzielę na parę sekcji, w których ocenię najważniejsze rzeczy związane z tym jubileuszem. Także lecimy. Jedną z pierwszych rzeczy, jakich się pojawiło z okazji 70-lecia, był spot, który jest okej. Jest nawet spoko, zwłaszcza patrząc na poprzednie dzieła publicznej. <coughs> Spot przedstawia telewizyjne kulisy na przestrzeni lat, przeplatane ikonicznymi momentami z telewizji.
Proszę o ciszę. Cisza, proszę.
Radio z lufcikiem, ale popieram, wynalazek w dechę.
No i za specjalnie nie mam co o tym więcej opowiadać. No, jak wcześniej mówiłem, spot jest okej. 25 października 2022 rok. Data 70. urodzin TVP. I ten dzień nie był zbyt urodziwy. Rzecz jasna, no wspominali o tym, że telewizja polska istnieje już 70 lat, itp. itd. W pytaniu na śniadanie gadali chociażby o prezenterach, którzy przeszli do historii i również postanowili zabrać pomysł od TVN-u i zrobić quiz wiedzowy o telewizji. Poza tym to było po prostu typowe pytanie na śniadanie. Jeszcze pojawiły się filery pokazujące archiwalne fragmenty programów. Całkiem git, ale poza tym to nic szczególnego się nie działo. Nawet w wiadomościach nie dali ani słowa na temat jubileuszu i na temat tego, że TVP ma 70 lat i tak dalej. No, co trochę mnie zaskoczyło. Także podsumowując, no mogli coś lepszego na ten dzień zrobić. 13 listopada tego roku odbyła się gala jubileuszowa z okazji 70-lecia polskiej telewizji, na którym to prezentowano ikoniczne materiały archiwalne, występy gwiazd i tak dalej.
Jubileuszowej 70 lat Telewizji Polskiej Anna Popek.
Prowadzącymi byli Anna Popek i Tomasz Kammel.
I Tomasz Kammel.
Dobry wieczór, dobry wieczór!
I cóż, zachwytu wielkiego nie było, od tak zwyczajna gala, zwyczajna poza jednym dość przerażającym aspektem.
Kłaniamy się Państwu nisko, widzom telewizji, przed telewizorami, tym wychowanym na Misiu Takielka i tym, dla których przygoda z telewizją rozpoczęła się od juni.
Otóż TVP dokonało nekromancji następujących postaci: Irena Jarocka, Jeremi Przybora i Jerzy Wasowski z kabaretu Starszych Panów, Krzysztof Krawczyk, Anna Jantar, którzy to byli w formie niby hologramu. I jest to z jednej strony dziwne, a z drugiej skrajnie popierdolone. Zwłaszcza że w formie tego w cudzysłowie hologramu przywołano też osoby, które żyją, lecz jakby nieco młodszych. I już nie mówię o tym, jak te hologramy zostały zrealizowane. No, patrzcie na tym lip-sync.
Wielka fiesta, w zasadzie takie przeżycie, powiedziałbym, rodzinne, towarzyskie. A ten spektakl zyskuje również poprzez publiczność.
3 grudnia odbyła się premiera filmu dokumentalnego 70 lat tvp – Jak zmieniała się telewizja, który to, jak sama nazwa wskazuje, przedstawia, jak zmieniała się telewizja polska na przestrzeni tych 70 lat. Sam dokument wyszedł im całkiem okej i jest całkiem niezłym poglądem na to, jak kiedyś to było. Nie mam żadnych zarzutów, po prostu. Podsumowując cały ten jubileusz, wyszedł nie aż tak tragicznie, lecz niestety telewizja zaliczyła również sporo bubli, ale no niczego więcej się raczej po tvp nie spodziewaliśmy. A w następnej i ostatniej części omówię jubileusz 30-lecia Polsatu. I tu spoiler, wyszedł on zajebiście. Także macie listę płac i do zobaczenia.